Dzisiaj rozpoczynamy.
To znaczy, że ktoś się po prostu tym zaopiekował albo coś. Bezpośrednia bliskość dla mnie to jest czasami.
Mapa jest tak nasrana, że nie mam najmniejszego pojęcia ani chęci zabawiania się z nią. Zobaczymy, jak to w terenie pójdzie. Tak. Tak. Wszystko się zgadza. Emocjonujący start. Wszyscy w szaleństwie. Pierwszy punkt za mną. Niestety człowiek niedoskalowany. Także lekka mała narzutka była. Pejzaże Kraśnika i pól nad nimi. Nad nim. Zbliżamy się do 32 punktu. Tak jest oznaczony. Niestety jest moim trzecim dopiero. Ziemia będzie lekko. Podobnie. Ponad godzinę już. Zbliżamy się do czwartego dla mnie punktu. Początek rowu. Trochę odbijam, ale myślę, że to mi się opłaca w jakiś tam sposób. Widać go. Obniżenie terenu. Urocze. To teraz musimy... Jak się ma 38? 38 to jest róg lasu. Teraz możemy powiedzieć, że jesteśmy w strefie leśnej i próbujemy coś nakręcić więcej. Nie najgorzej idzie. Zobaczymy, jak będzie dalej. No, znowu za późno. Jeleń, znaczy nie jeleń, sarna panna był, ale uciekł. Punkt A. Dwa graby. Od grabi. I w krsolach mamy punkt G. Teraz mamy skraj lasu, dość dobrze widoczny. Także tu problemu nie ma, chociaż przebieg drogi jest taki nieco inny, ale to drobiazgi i szczegóły. Punkt C. Skrzyżowanie. Fajny, ciekawy teren w środku lasu. Trochę podtopień. Ponoć borsucza nora. Zobaczmy, cóż nas tu czeka.
Szczyt pagórka. Niech go szczyt weźmie. O. Tak, to był szczyt pagórka, a o dziwo takie drogi też tu są. To jest jedna jedyna pośrodku lasu. Stanowi jakąś komunikację, choć mało się z niej korzysta, ale... A jak nie trafię, to co? Zero, a nie minus.
Nie.
No, to całe szczęście. To całe szczęście. Teraz będzie lepiej.
Tak.
Pudło do
Teraz możliwe, że...
Miałem bonus. To dzięki, miłego.
Jak się panu nie spieszy, możemy 3 minuty?
Możemy.
Jakby nam pan chciał opowiedzieć troszeczkę, na czym to polega, co robicie, ile kilometrów musicie przejść i tak dalej.
To jest dość specyficzna impreza, ponieważ dostaje się mapę z bardzo dużą ilością punktów kontrolnych. Tych punktów jest tak dużo, że w wyznaczonym limicie czasu praktycznie nikomu nie uda się wszystkich odwiedzić. Jeżeli się uda, to znaczy, że organizator coś zepsuł.
A, przyciągnęło do nas.
No ja akurat w tym roku startuję w cyklu, bo to jest cykl tego typu imprez biegów na orientację, akurat na dystansie powiedzmy 50 km. Tu będzie więcej, ale to jest zupełnie inna sprawa. A oto na polu zając gigant. Siedzi sobie i ma w głębokim poważaniu wszystko. Przede mną kolejny punkt, tym razem nazwany Pagórek. Jest na stoku, na zboczu jakiegoś starego grodziska. To jest punkt 73. Na skuśki niespecjalnie udało mi się do niego dojść. Władowałem się na czyjeś pole, gdzie ludzie wskazali mi właściwą drogę. Także teraz kieruję się tam, gdzie powinienem. A teraz szukamy skraju lasu. Domniemywać należy, że on się znajduje gdzieś tu. Jest kurwa skraj lasu. Macie go tam? Kurde, ślepy, ślepy człowiek. Jak widać, okazało się, że tym razem do kitu. Tym razem do kitu. To znaczy wszystko znalezione oczywiście, ale już nie tak miało być. Okazało się, że działałem w fajnym jarze, tym co trzeba, ale niestety jakoś przeleciałem obok punktu. I kiedy się zastanowiłem, kiedy to sprawdziłem, okazało się, że jest to na tyle daleko, że nie będę się cofał. Muszę w kierunku bazy, bo mam już 47 km, nie chce mi się dzisiaj o wiele więcej robić, ale najważniejszy był trening i fajna zabawa.
No to wchodzimy do mety. Na bazę do mety. Kultura. Dobre. Dobre. 55 km, niecałe 8 godzin. Niestety dałem ciała z jednym punktem na pewno. A reszta jakiś taki może dziwny przebieg. Zobaczymy, jak to wszystko będzie, jak pomyślimy, przeanalizujemy. Na razie. Na dowód tego, jak się zeświniliśmy, podano świnie. To się rzadko zdarza na tego typu imprezach. No, sprawa jest poważna. Ześwinienie całkowite.